Najbardziej niebezpieczny i jednocześnie najbardziej tajemniczy człowiek na świecie. Jego imię jest wypowiadane szeptem, a cała Turcja wydaje się być pod jego kontrolą. Trzyma kraj w napięciu niczym niewidzialna ręka. Według lokalnych plotek, sam prezydent Turcji Erdogan jest mu posłuszny. Europejska policja próbowała go aresztować więcej niż raz, ale za każdym razem wypuszczała go z powodu braku dowodów. Wielu uważa, że jest on szefem najbardziej wpływowej i niebezpiecznej grupy na świecie, a pod jego wpływem znajduje się cały świat przestępczy. Ma wszystko: luksusowy salon samochodowy, własny jacht z helikopterem na pokładzie, ogromną rezydencję ukrytą za wysokimi murami. Gdziekolwiek się pojawi, towarzyszy mu orszak kilkudziesięciu samochodów, jakby był prezydentem. Jego strażnicy pilnują go dzień i noc, nawet podczas snu. Mówi się, że przebywa w Monako częściej niż w domu. To jego ulubione miejsce na relaks i spotkania. Wśród swoich ludzi znany jest pod pseudonimem Wilk, ze względu na zimne, przenikliwe spojrzenie, które sprawia, że czuje się nieswojo. Ludzie nie wiedzą, skąd pochodzi, ale nikt nie ryzykuje zadawania zbyt wielu pytań. Dla jednych jest legendą, dla innych koszmarem.